Jeżeli w maju zdajesz maturę, to zostań i zobacz, jak zrobić takie zadanie z ciągów, a jest ono całkiem, całkiem proste, czyli zobacz, jakie łatwe punkty możesz znaleźć w arkuszu. Trzywyrazowy ciąg jest arytmetyczny, a my mamy znaleźć m. Z czego skorzystamy? Skorzystamy ze wzoru na sąsiednie wyrazy ciągu, dokładnie na środkowy wyraz tego ciągu, czyli środkowy z tych wyrazów, u nas jest to 4 plus 2m, policzysz jako średnia arytmetyczna tych skrajnych wyrazów, czyli 5m plus m dzielę na 2, no bo to są dwa wyrazy. Mam proste równanie do rozwiązania z niewiadomą m. Pomnóżmy razy 2. Pamiętaj wszystko, czyli 4 razy 2 8, 2m razy 2 to 4m, a tu po stronie prawej po prostu znika nasz mianownik. Dostajemy 5m plus m. Zróbmy tu porządek, przenieśmy m na jedną stronę, oczywiście pamiętając o zmianie znaku na przeciwny, a ósemkę na stronę prawą, też pamiętając o zmianie znaku na przeciwny, czyli wyraźnie jest tu minus. 4m odjąć 5m, odjąć jeszcze m, to jest minus 2m, a strona prawa zostaje na razie bez zmian, czyli minus 8. Podzielimy teraz na minus 2 i dostajemy m równa się 4, a to jest odpowiedź D. No mówiłam, że proste.
A więcej takich zadań znajdziesz na matmago.pl. Sprawdź ofertę naszych kursów do egzaminu ósmoklasisty oraz do egzaminu maturalnego i ucz się razem z nami.